Cześć, witajcie, z tej strony Freecraft. Dzisiaj nagrywam kolejny film z gry Smash Hero Wanted. Dziś chyba zrobimy właśnie taki opening, bo możecie zobaczyć, że mam sześćset siedemnaście coinów. Dobra, będziemy losować. No w ogóle tą maszynę losującą, którą wspominałem w pierwszym odcinku, że po prostu ona jest taka, że zawsze będzie z gwiazdką, czyli trzy rzeczy będą po prostu rzadkie. No ja na przykład duplikaty, ale dostaję upgrade i przez te upgrade'y na przykład mogę upgrade'ować auto. I znów rzadki. Dobrze, że niezwykły. Nie wiem, czy wszystkie mam rzadkie. Na pewno mi brakuje tych common. Nie wiem, czy w ogóle. Ale było blisko legendarne. No common zwykłe. Co będzie? No, tu mam duplikaty. Chyba coś jeszcze zostało z common. Epicki. To już jest dobre. Żeby było coś nowego. No, tak chciałem coś nowego. To nowe jest. Ale stare. Piszcie, z jakich gier chcecie. Chyba że będzie, będą wyłączone komentarze, ale nie wiem, jak to zmienić, żeby nie było, żeby nie wyłączali mi komentarzy. Nie wiem czemu. Nie wiem, może jak zrobię jakiegoś posta, to piszcie, z jakiej gry chcecie. O, w ogóle był nowy pojazd. Z jakiej gry chcecie odcinki. Jak będzie, to w komentarzach piszcie. Zostawcie suba, łapkę w górę. Bo będzie mi bardzo miło. Jak dostałem przed chwilą znów te U F O. Może czy chcecie dalej, żebym w to grał? To będę na przykład robił jakieś odcinki z jeżdżenia. Pojazdy będę wam pokazywał. O, jakiś Mikołaj. Mysz Santa. Ale było legendarne bliski. W pierwszym odcinku w ogóle było legendary. Duplikaty. Dopiero hajsu nie tak dużo poszło. Legendary! I co będzie? Co będzie? Nowe proszę. No nie. Ale fajne tło, takie żółciutkie. Ej, ja myślę, widzowie, nad tym, że mi się podoba drukarka w ogóle trzy D. Może se kupię. Będę mógł robić jakieś druki. Na przykład wam na odcinku pokazywać, że po prostu wydrukowałem coś. Na przykład jakąś ośmiorniczkę czy coś. Ale jeszcze zostało dwieście hajsu. Jak to nazwać? dwieście dziewięćdziesiąt dwa. Leci to powoli. Ale leci.
Ej, ja mam, wiem, jak to rozpoznać, bo widzieliście przed chwilą, tam było na przykład vehicle i widać gwiazdkę. No. Come on, kurde. O, dostałem jakiegoś turysta, jakiegoś dziadka, co tańczy na głowie. To będzie najlepszy skin. Na sto procent. Epicki. Epickie są dobre. Może byście chcieli, żebym z Five Nights at Freddy's nagry-, nagrał jakiś odcinek. Mogę też z World Boxa. Dużo różnych gier. Zróbmy tak, że jeśli w tym miesiącu dobijamy może przynajmniej dwieście subskrypcji, spróbuję nagrywać z kamerką. Tak. Jeśli się nie uda, no to nie będę. Pewnie i tak się nie uda, bo to jest nierealne. Ale mam już trzydzieści chyba pięć subskrypcji. Znów common. Coś już szczęścia nie mam. Już widzę, że cztery minuty nagrywam. Kręć. Epicki. Rzadki. Dobra. I będzie to chyba już ostatnie kręcenie następne. Rzadki. Też dobrze. W ogóle chyba dwa rzadkie pod rząd. No i ostatnie kręcenie. No i rzadki. W sumie trzy razy pod rząd rzadki to jest dobrze. Dobra. Wam pokażę teraz garaż. Mam dużo samochodów. Bardzo dużo, strasznie. Można nawet kupywać je, ale po co? Takiego mam fajnego jeepa, Army Jeep. Właśnie mój najlepszy to jest profesor i mam go na drugim levelu. O, skuter śnieżny. Słuchaj, co my dropnęliśmy? Tego turystę chyba. Może się przejadę. A wiem czym. O, formułą. Czołgiem. M- Może go ulepszymy.
O kurde, no trzecim już mam. Dobra, gramy. Przejadę jedną rundkę i będziemy kończyć. Będę kończył nagrywać. On jest strasznie fajny, bo uderza, ja było bardzo go ciężko zdobyć. Tu, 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 tu. Co jakbym wjechał tu? Kurde. O, coś epickie zawsze trzy... Pamiętajcie, bierzcie, jakbyście w tą grę grali. Opłaca się. O, dostałem akurat taki bumper, co można... Zobaczcie. Chodź tu. O, tak go jakby wywala. No ale prawie to nic nie robi. Więc nie aż takie dobre. Wyskoczę sobie. Haha. No czołg akurat by tak <laughs> pewnie nie wyskoczył, tylko ten most by się zawalił. O! Brać to zobaczę, czy się opłaca. Mm, no dobra, już wziąłem, to wziąłem. O nie, nie, ej, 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 ej! Było blisko, strasznie. Co się z tym czołgiem dzieje, już się dymi? O nie. Jak oni do czołgów od boku weszli? To chyba nierealne. No dobra. To będziemy kończyć ten film. Pa, pa. Dobrego dnia.